Siema!
Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażemy Wam ostatnie te karty, karty live z, od, od SportZoo.
Liv. I tu coś takiego, ulotka.
Nie, to to nie. Ostatnie karty. I będzie komplet z tamtego sezonu. Oj, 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 czemu to tak zako-
Bo jesteśmy na wiosce, więc mamy czas.
No.
No i są wakacje, to my jesteśmy w dwójkę w domu.
O.
Więc możemy nagrywać.
No możemy, no. Dobra.
O, o, czemu karty live tu nie ma? Tato, daj mi karty live.
No to masz, no. Ej, to to.
Ruch Chorzów.
Tak, i to jest rekordowa frekwencja w P K O Ekstraklasa dwudziestego kwietnia i limit dwadzieścia jeden na sto osiem. A frekwencja była ile tutaj? Mm, cztery
czterdzieści dziewięć tysięcy pięćset czternaście.
widzów, no.
Na meczu Ruch Górnik. Pamiętam dobrze jeszcze.
No. To pierwsza karta, no.
Dobra, ale najpierw taka, znaczy co ja gadam, nie ciekawostka. Wbijamy dwieście subskrypcji, więc widzowie subskrybujcie i lajkujcie.
Tak, no. Kolejna karta live z L K S-u, Aleksander Iwańczyk. I to jest młody debiut z premierowym golem dla L K S-u. I limit pięćdziesiąt pięć na osiemdziesiąt pięć.
Szykawka, szykawka.
Tak, sikawka z Korony Kielce. Bohater. Dublet na wagę utrzymania korony w Ekstraklasie. A limit czterdzieści dwa na osiemdziesiąt pięć.
Puszcza, puszcza.
Ruch Chorzów, Tomasz Foszmańczyk. I to jest pożegnanie legendy ruchu. pięćdziesiąt trzy na dziewięćdziesiąt dwa.
No i
I tutaj jest pierwsze mistrzostwo Jagiellonii w historii. I to masz limit sześćdziesiąt trzy na sto, na sto trzydzieści, no.
sto trzydzieści. Śląsk Wrocław.
Pokaż z drugiej strony. dwudziesty piąty piąty.
No. Zdobyli sześćdziesiąt trzy punkty i siedemdziesiąt siedem goli w całym sezonie. No. Kolejna karta
Śląsk Wrocław.
Śląsk Wrocław z pierwszym medalem od dwa tysiące trzynastego, czyli wicemistrz. I to jest limit dziewięćdziesiąt na sto siedem.
Legia Warszawa.
Legia Warszawa. I to jest słodko-gorzki sezon Legii z brązowym medalem. I to limit siedemdziesiąt cztery na sto trzy.
No to i tak dobrze, trzecie miejsce.
No, no ale wiesz, Legia to zawsze powinna być trochę wyżej.
No ale Raków na przykład był na szóstym jakoś.
Napastnik Erik Exposito, napastnik Śląska, król strzelców P K O, Ekstraklasa. I to jest limit siedemdziesiąt cztery na dziewięćdziesiąt cztery.
Kamil, Kamil Grosicki. Grosicki podwójnie wyróżniony za sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mhm. Kamil Grosicki z Pogoni. I tutaj limit pięćdziesiąt cztery na sto dwadzieścia dwa.
Bram... Mateusz Kochalski, bramkarz sezonu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty.
No, bramkarz sezonu. I to limit pięćdziesiąt trzy na dziewięćdziesiąt trzy.
Erik Exposito, napastnik sezonu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Mhm. Erik Exposito. I to jest osiemdziesiąt siedem na sto osiem.
Bartłomiej Wdowik, obrońca sezonu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty.
No. Z Jagiellonii. I to masz.
Tu jakaś poniszczona. O.
No to folia tylko. I to jest limit siedem.
Czemu Jagiellonii jest takie poniszczone są?
Może tata zahaczył noż, nożem jak otwierał, wiesz. siedemdziesiąt osiem na sto dwa.
Adrian Siemieniec, trener sezonu dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty.
Mhm. Trener Jagiellonii pięćdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt pięć. I czekaj, czekaj.
Teraz
I to jest to jedna z najbardziej niesamowitych historii w całej P K O Ekstraklasie. Trener Jagiellonii w swoim pierwszym pełnym sezonie z, największ-, z najwyższej y, lidze sięgnął po Mistrzostwo Polski. To ogromny wyczyn, który został odpowiednio wygro-, nagrodzony na gali Ekstraklasy. No,
Dominik Marczuk, młodzieżowiec sezonu P K O B P,
Ekstraklasa.
P K O Bank Polskiego.
No.
Dziwnie, ale fajne.
I Dominik Marczuk, młodzieżowiec sezonu. I tu jest limit osiemdziesiąt dwa na sto trzy. I mamy komplecik cały, bo wszystkie karty z-, tak.
siedemdziesiąt siedem.
siedemdziesiąt siedem kart jest wszystkich. Wszystkie mamy uzbierane. Zajdziemy do domu, to powkładamy sobie do folderków, żeby, żeby się nie poniszczyły.
Bo na razie nie jesteśmy w domu, tylko na wiosce.
No.
I nie zabraliśmy wszystkich sprzętów.
No. I co? Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje na naszym kanale. Zapraszamy do wcześniejszych naszych filmów.
No i zostawiajcie subskrypcję, bo dogoniamy dwieście.
Tak. I do następnego.
Cześć!
Pa!